Coco Chanel. Na do... Wow! Coco Chanel. Na dobry dzień. Ty nie pozwolisz mi na sen. Tra ta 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 ta.
Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie przeoczy. Kiedy wchodzę na klub, dobre ciuchy i but.
No, to jest ściana chyba.
Ona wie, że to cud, jestem obok i chuj. Jestem obok i chuj, jestem obok.
Za trzy godziny.
Jesteś obok mnie
Jest jakiś spoczuszek widzę.
i chcę Chcę cię mieć na miejscu pasażera.
Patrzcie, no bijecie się z kimś Co was
Kiedy mam cię, pustuje mi się wena. Kiedy jesteś, to wiem, że nie zginę.
Tak, ale tak normalnie.
Zawsze do złej gry robię dobrą minę.
Nie robicie do...
Coco Chanel, na dobry dzień.
Dead.
Daj.
Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Chłopca ma.
Coco Chanel, na dobry dzień.
Też.
Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.